Pojęcie infrastruktura krytyczna jest pojęciem stosunkowo nowym w naszym krajowym systemie prawnym. Na stałe weszło ono do porządku prawnego 26 kwietnia 2007 roku wraz z przyjęciem ustawy o zarządzaniu kryzysowym. Ustawy, która po raz pierwszy podejmuje próbę zdefiniowania, określenia krajowego systemu zarządzania kryzysowego, stworzonego przede wszystkim po to, aby usprawnić działania organów administracji publicznej w sytuacjach kryzysowych. Warto pamiętać, że ustawa o zarządzaniu kryzysowym to podstawowa ustawa regulująca, porządkująca wszelkie kwestie związane z zarządzaniem kryzysowym. Wyjaśnia, czym jest sytuacja kryzysowa, wskazuje organy odpowiedzialne za zarządzanie kryzysami, określa zasady finansowania ich działań oraz stawia przed nimi szereg zadań i obowiązków, które sprawiają, że działania podejmowane przez poszczególne organy administracji publicznej stanowią ważny element kierowania bezpieczeństwem państwa, który ma na celu umiejętne zarządzanie każdą w myśl ustawy sytuacją kryzysową, jaka wystąpi na terenie kraju. Ustawa o zarządzaniu kryzysowym podejmuje również, o czym było wspomniane już wcześniej, próbę zdefiniowania tego, czym jest infrastruktura krytyczna oraz uregulowania trudnej i złożonej kwestii, jaką niewątpliwie jest jej ochrona. Zgodnie z definicją ustawową infrastrukturę krytyczną stanowi 11 systemów oraz wchodzące w ich skład powiązane ze sobą funkcjonalnie obiekty, urządzenia, instalacje i usługi, które są kluczowe dla bezpieczeństwa państwa i obywateli i bez których nie jest możliwe prawidłowe funkcjonowanie organów administracji publicznej, wszelkich instytucji czy przedsiębiorstw. O tym, co stanowi infrastrukturę krytyczną w obrębie danego systemu, decydują szczegółowe kryteria jej wyłaniania, które zgodnie z założeniami ustawowymi opracowywane są przez dyrektora Rządowego Centrum Bezpieczeństwa we współpracy z ministrami i kierownikami urzędów centralnych odpowiedzialnych za poszczególne systemy. Ochrona zaś tego, co zostało wyłonione jako infrastruktura krytyczna państwa, w myśl ustawy polegać ma na ocenie ryzyka wystąpienia zagrożeń, które mogą zakłócić lub uniemożliwić funkcjonowanie infrastruktury krytycznej, a następnie na podejmowaniu działań, które zapobiegną ich wystąpieniu bądź ograniczą ich skutki i przywrócą funkcjonowanie infrastruktury krytycznej po to, aby zapewnić jej funkcjonalność, integralność, umożliwić ciągłość jej działania. Stworzenie odpowiednich warunków do poprawy bezpieczeństwa infrastruktury krytycznej jako jeden z narodowych priorytetów jest głównym celem Narodowego Programu Ochrony Infrastruktury Krytycznej, dokumentu, który w myśl ustawy przyjmowany jest w drodze uchwały przez Radę Ministrów. To, jak poszczególne organy administracji publicznej, służby i operatorzy mają wypełniać swoje obowiązki, aby podnieść bezpieczeństwo infrastruktury krytyczną i współpracować w ramach programu, określa szczegółowe rozporządzenie Rady Ministrów z dnia 30 kwietnia 2010 roku w sprawie Narodowego Programu Ochrony Infrastruktury Krytycznej. Ochrona infrastruktury krytycznej, jak można się spodziewać, to proces, który angażuje wiele zainteresowanych stron, wymaga bowiem wiele obszarów kompetencyjnych i zadaniowych. Ustawowy obowiązek ochrony infrastruktury krytycznej spoczywa po pierwsze na jej operatorach. Operatorzy zostali zobligowani do utrzymywania własnych systemów rezerwowych, które mają na celu utrzymanie bezpieczeństwa infrastruktury krytycznej i podtrzymanie jej funkcjonowania do czasu pełnego odtworzenia infrastruktury. Muszą oni także opracować plany ochrony infrastruktury krytycznej. To, w jaki sposób plan jest tworzony, aktualizowany i jaką ma mieć strukturę, określa szczegółowo rozporządzenie Rady Ministrów z dnia 30 kwietnia 2010 roku w sprawie planów ochrony infrastruktury krytycznej. Operatorzy oprócz utrzymywania własnych systemów rezerwowych i opracowania planów muszą również wyznaczyć osobę odpowiedzialną za kontakty z podmiotami właściwymi w zakresie ochrony infrastruktury krytycznej. W przypadku spółek i grup kapitałowych, które prowadzą swoją działalność w sektorach energii elektrycznej, ropy naftowej i paliw gazowych, powoływany jest pełnomocnik do spraw ochrony infrastruktury krytycznej, którego jednym z głównych zadań jest m.in. monitorowanie działań spółki podejmowanych na rzecz ochrony infrastruktury krytycznej. Szczegółowy sposób powoływania, odwoływania pełnomocnika oraz wykonywania przez niego jego obowiązków określa rozporządzenie Prezesa Rady Ministrów z dnia 14 lipca 2010 roku w sprawie pełnomocnika do spraw ochrony infrastruktury krytycznej. Zapewnienie odpowiedniego bezpieczeństwa infrastruktury krytycznej to jednak nie tylko działania operatorów. Aby przyniosły one oczekiwane rezultaty, muszą być wspierane przez potencjał i możliwości administracji publicznej. Zgodnie z tym założeniem opracowanie procedur na wypadek zakłócenia bądź zaprzestania funkcjonowania infrastruktury krytycznej są jednym z ustawowych zadań w zakresie planowania cywilnego. Zadania związane z ochroną infrastruktury krytycznej stanowią ważny element Krajowego Planu Zarządzania Kryzysowego oraz planów wojewódzkich, powiatowych i gminnych.